Siema, z tej strony El Ambasadore, wy jesteście moimi zajebistymi widzami, a ja przygotowałem dla was kolejny achievement w grze Bulletstorm, tym razem jest to Mistrz Zniszczenia wart dwadzieścia punktów, który polega na wykonaniu każdego środowiskowego superstrzału na każdej z map w trybie anarchii. Pierwszą mapą na naszej liście jest Martwa Skała. Możecie wykonać tego achievementa e, robiąc wszystkie mapy samodzielnie, ale ja to zrobiłem z moim dobrym ziomem Radolfem, który właśnie was witam. I tutaj mamy dwa skillshoty. Co ważne, nie musicie kończyć fali, żeby zaliczyło wam skillshota, po prostu zróbcie skillshot i zmieniajcie mapę, tak będzie najszybciej, zajmie to wam około dwudziestu minut. Błąd pierwszy polegał na wbiciu typa w tą wielką szczękę. Drugi polega na umieszczeniu zioma w tornadzie i dostajemy Tonie Kansas i możemy ruszać dalej. Drugą mapą na naszej liście są wodociągi, gdzie czekają na was również dwa skillshoty. Pierwszy polega na wrzuceniu przeciwnika w tą wirówkę, która znajduje się na środku mapy, a drugi wykonujemy kopiąc y, jakiegoś zioma w te ścieki, które widzicie przede mną. Bum, spłuczka, ruszamy dalej. Następny jest dworzec centralny, na którym znajdziecie cztery skillshoty. Co prawda jeden jest trochę trudniejszy, ale na pewno wam się uda w pewnym czasie. Pierwszy skillshot na tej mapie wykonujemy kopiąc zioma w fontanny, który znajduje się po lewej stronie od respawnu i dostajemy wypowiedź życzenia. Drugi skillshot polega na zabiciu wroga obrotowymi drzwiami. Dostajemy mortadelę. Trzeci skillshot polega na, na początku umieszczeniu przeciwnika pod windą, a następnie ciągniemy za tutaj windę, boom, płaszczka i ruszamy dalej. Ostatni skillshot, czyli ekspres, jest właśnie tym trudniejszym, ponieważ musicie synchronizować wybijanie przeciwników z przejazdem pociągu, ale jak wam się uda, dostajecie właśnie ekspres i sto pięćdziesiąt punktów i możecie ruszać dalej do następnej mapy. Tym razem jest to turbina, na której znajduje się jeden skillshot i polega on na e, wrzuceniu przeciwnika właśnie w wspomnianą turbinę, która znajduje się na środku mapy. I idziemy dalej. Następną pozycją na naszej liście jest elektrownia, gdzie znajdziecie jeden skillshot, który jest bardzo, bardzo prosty, ponieważ polega on na wrzuceniu przeciwnika w te wielkie koła. I jak widzicie, ja tutaj używam wślizgu, Radolf ładnie kopie i dostajemy pasztet zespołowy i możemy ruszać dalej. Ostatnią mapą jest złomowisko, na której czekają na Was dwa skillshoty, które są bardzo proste. Pierwszy z nich polega na umieszczeniu zioma w wodospadzie, który znajdziecie po lewej stronie i kiedy on sobie spłynie na dół, dostajecie skillshot. Ostatni polega na umieszczeniu przeciwnika pod tą zgniatarką. Boom. Gotowe. I dwadzieścia punktów więcej na koncie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogliśmy i do usłyszenia w kolejnym poradniku. Yo!